No hejka na moim kanale. Witam Was w ten ciepły, wakacyjny wieczór.
Pod znakiem żniw. No i tym razem u mnie za płotem śmiga bizon, taki prawdziwy bizon. No bo ja tak potocznie na wszystkie kombajny mówię bizon, a to się bierze z tego, że w sumie ja pamiętam, jak tylko bizon u nas mucił, bo w jakimś tam odcinku kiedyś był Klas w tamtym roku. No ja tak sobie mówiłam bizon, no i mnie zjechaliście tam w komentarzach. Ty głupia dziewucho! No i ten kombajn, i ten kurz, i ten dźwięk, i już zapadający wieczór, no bo już się robi ciemno, tego tak na kamerze widzę, że nie widać, ale już się robi tak naprawdę zmierzch. No i będę tutaj siedzieć, aż skończą. Na pewno będą robić do nocy. Cudny wieczór. Wakacje są fajne, żniwa są fajne. Trochę taka nostalgia, troszeczkę tak jest taki krajobraz, który się nie zmienia tak naprawdę od zawsze. Od zawsze jest taki zapach, kurz, upał i to budzi tyle wspomnień w człowieku, że no... <laughs> A ja z moimi wyostrzonymi bodźcami to już w ogóle <laughs> szok. Dobra, ja się zabieram, biorę jeszcze psiaki, idę się przejść, bo jest naprawdę bardzo fajna pogoda. Ostatnio było chłodno, było zimno, naprawdę już się śmiałyśmy, bo robiłyśmy wieniec tutaj na dożynki razem z babeczkami ze wsi, razem z Martą jeszcze w dodatku, bo była u mnie na urlopie. Zaraz sobie zobaczycie, bo się cofniemy troszeczkę z materiałem i pokażę wam, jak spędziłyśmy te kilka dni razem z Martą. Był też tata, przywiózł mi starą szafę, dwie stare szafy, słuchajcie, po moich pradziadkach, po moich dziadkach, także będzie się działo. A no i mam prąd, mam już kontakty i tak dalej, także miłego oglądania. Nia, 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 nia. <laughs> Dawno nie było, nie? A dosyć dużo nas przybyło oglądających, bo po odcinku tam u Macieja w pałacu, no to nas naprawdę sporo przybyło. Te suby leciały jak szalone. No i chciałam was wszystkich przywitać. Oczywiście moich stałych widzów jak najbardziej pozdrowić i przywitać. No i tych nowo przybyłych. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i no co, życzę miłego oglądania. Teraz już serio, widzimy się, jedziemy z Martą, cofamy się z materiałem troszeczkę wstecz, cofamy się wstecz, <laughs> no faktycznie. I pokażę wam, jak spędziłam czas. To jest góra. No to już ciężkie, nie?
Ona ma.
No, ładne takie, nie?
Aha.
Te drzwi.
Momencik, momencik, ja to wezmę, ja to zrobię.
Tak.
Moment, moment.
Tam w tą dziurę.
Trzymajcie te drzwi i założymy szynę.
Trzymam, trzymam.
A to jest góra. To jest góra. Tu. To jest góra.
To jest góra.
Od góry!
Tak, i tak chcę dać.
Aha.
To tam, nie?
No, trzymajcie.
Trzymamy.
Trzymam.
Ja tutaj jestem na krzesełku.
Teraz będzie ciężko.
Coś mogę też, wiesz, no.
Powolutku, spokojnie, spokojnie. Przesunę. Tutaj, o.
Tu jest dobrze. Pięknie tu weszło.
Teraz moja palce.
Jeszcze trochę do przodu,
Palce, uciekaj.
Tak, palce
troszeczkę. O, o, dobra i teraz tak.
Dobra. Ja teraz tu ratuję.
No. Dobra, wchodzi. I teraz w dół.
Powolutku, o.
O, jest, super.
O, jest. Siedzi.
Aha, że się, a, bo drzwi, nie otwieraj, bo się
Ale i tak.
Aha.
przewróci nam. Dobra. Po tym głowie.
No raczej.
No, co teraz?
No dobrze jest. Tylko teraz idziemy. To jest dziadka patent na pewno.
Tak?
Dodatkowy?
Coś mi się kojarzy.
Od tej strony, bo jest wąskie i się rozszerza i młotkiem jak się ten, to się sklinuje.
O! Dobra, na razie lekko włożymy.
Sprytne.
No, bo ogólnie to wymieniam szafę, znowu zmieniłam zdanie. <laughs> Ja ciągle zmieniam zdanie. No i tata mi przywiózł taką fajną szafę, taką lakierowaną mocno, w takich fajnych nóżkach. W sumie taki PRL, ale taki fajny PRL.
Wczesny.
Wczesny bardzo, nie?
To 60 lat co najmniej ma, ale...
No, to taki ten PRL, taki co jest fajny. <laughs> Jeżeli mógłby być fajny PRL, ale...
Mówimy, że śmiesznie mówisz PRL. Nie mówisz PRL, tylko powiedz jeszcze raz.
PRL, PRL.
No.
<laughs> Idziemy zobaczyć, chodź.
Dziewczyny nie załapały.
Dziewczyny nie załapały. Idziemy z Martą zobaczyć, jak radzi sobie nasza koleżanka. Kasiu, czy ja mogę cię sfilmować?
Możesz mnie sfilmować, widzę, że jesteś taka bez makijażu w ogóle.
A my wszystkie dzisiaj bez makijażu w sumie.
Wiatr we włosach, nie.
Przedstawiam wam Kasię, koleżankę.
Cześć!
Sama się zaprzątnęła do grządek.
Oj, tam sama, wołały mnie, przyzywały, no to co?
No, ale no nie, znalazłyśmy taki wspólny, cudowny język miłości z Kasią, że szok.
Grzech było nie skorzystać.
Co posiejemy? O Jezu, rukola, o Boże, koperek, ojej, ojej, rzodkiewka, rzodkiewka.
Szpinak, szpinak! Katarzyno, który szpinak wybierasz? Jaki chciałabyś zjeść w tym roku?
Wszystkie.
Dobrze.
Matador do mnie przemawia.
Będzie miks.
Mhm.
Matador, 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 jedno i drugie matador.
Mhm.
Co wysialiście w tym roku na swoich działkach i w ogródkach?
Że...
Ja tu widzę, że nam youtuberka rośnie.
O, Kasia tu u mnie w komentarze widzę. Ja jestem pewna, że Kasia jest tak bardzo ciekawa, co wysialiście.
Może być
No na pewno będzie czytać komentarze, nie?
Wszystkie komentarze sprawdzi.
A wyobraź sobie, że akurat w tym odcinku przeczytam.
Tak? Dobrze, to możecie napisać Kasi. <laughs> Co wysialiście w tym roku? Pożegnajcie się, dziewczynki.
Papa, ale cebulę miałyśmy zabrać, nie?
Pa!
Bo nam zmoknie.
No ale to musimy coś wziąć, żeby ją zabrać.
Dobra. Jakiś koszyk masz? Taki.
Tak, no dobra, jakąś skrzynkę ci dam.
To papa!
Także raz na tydzień wpadają, wszystko mi ogarniają, mam tydzień spokój.
Tylko żryć chcą.
No. Westernik leci. Tam już szafa prawie skręcona.
A ja przegapiłem wczoraj.
Przegapiłeś? Tata mówi, że przegapił westernik. Zaraz ci dam jakąś skrzyneczkę. I jeszcze była Ela, pozdrawiam serdecznie, z mężem. I przywieźli mi cały karton piwa, calutki. Jest nowość. Malinowe. Gruczniak. Jaki dobry. O do konia. Ja tak nie mogę tam pić alkoholu, ale tam pół szklaneczki, dwa łyczki. Resztę ekipa mi opanuje, to już się tam nie boję. Ale dobre.
Razem wieniec. Ja od razu tylko ja poszłam i ukradłam sąsiedzi.
Oż ty.
Ale wszystkich.
Czy to się uda?
To się
Uda.
Ja nie wiem, czy to się uda. Ja już wątpię.
Mówiła chuda, że się uda.
O, to jest ciekawy ten, no, materiał na film.
Ale co?
Mieszkała całe życie w bloku, teraz jest na wsi. I żyje. I żyje. No ale teraz jakby nie było pogody na przykład, my mamy, to co?
Chyba mają koło.
Będziemy czekać, aż będzie.
No, co ty gadasz?
Nawet do września.
Nie, ale tak?
No. Kiedyś tak było, mokry rok, to do września czekaliśmy.
Aha. No kurde. Koniec wieńcowania. <laughs> Niania, niania, niania. W każdym razie wracamy do domu i jutro musimy dokończyć ten wieniec, bo zaczęliśmy pić kawę, jeść drożdżówkę i się rozleniwiliśmy tak na maksa. <laughs> Co, Marto, jak ci się podobało?
Dużo się działo, powiem.
No, dużo się działo, nie?
Kręciłam, siedziałam cicho, obserwowałam i ciasto zjadłam.
No właśnie.
<laughs> Ale ciekawe. Pierwszy raz brałam udział w przygotowaniach do dożynek.
Nie. No. Tak. Dobra, musimy wyjechać. Widzimy się na miejscu, bo tata już jedzie z szafą. Mały przystanek, bo musicie coś zobaczyć bardzo malowniczego. Marta robi kawę.
Tato sobie mleka doleje, tak?
Dobrze.
<laughs> Tata już czeka. Tutaj dostałam szafę po moich dziadkach, a tutaj, gdzie Marta teraz urzęduje tymczasowo na ten czas swojego urlopu, przywiózł <laughs> mistrzowie drugiego planu. Przywiózł mi z kolei szafę po moich pradziadkach. A tam jeszcze pan elektryk robi instalację, więc no dzieje się, dzieje się. Dożynki, wieńce, prąd, szafa, no Marta i urlop.
Krowy na polu. O Jezu.
<laughs>
<laughs> O urlop, tak.
No wyszedł ci ten urlop, naprawdę.
No powiem ci.
Względem pogody i towarzystwa.
No.
<laughs> Dobrze, super.
Wizyty w mojej pracy będą takim stałym punktem. <laughs> No tak, bo w sumie to jest element mojego życia tutaj. Czyli moja pracownia i moja praca tutaj. Troszeczkę inna bluza niż wszystkie. Premiery doczekały się w końcu moje kwiatuszki babuni. Tak to w sumie mogę nazwać. Tak, kwiatuszki babuni. Robiłam je jakieś... Oj, dawno temu one leżały w sumie, teraz mi się przypomniały przy przeprowadzce, gdzieś je znalazłam w tych włóczkach, w tym wszystkim. No, takie moje początki są tego. Takie <laughs> malutkie, kolorowe. Powstał prototyp bluzy w większym rozmiarze, to jest XL-ka. Tak, w końcu, no bo tamte były takie od powiedzmy tej S-ki do L-ki, czyli do takiego rozmiaru 42. No a te już są takie naprawdę, one mają 130 tutaj w biuście. Są też fajne bez podkroju, taki luźny. No i zrobiłyśmy szpic. No co wiem, bardzo się sprawdza przy dużych rozmiarach, no bo kobietki w większych rozmiarach nie lubią tak pod szyję. Źle wyglądały te duże kwadraty jeszcze powiedzmy na większym biuście. No, a tutaj taki delikatny akcent, takie malutkie kwiatki, w końcu właśnie mogę je wykorzystać. A jeżeli chodzi o bluzy męskie, bo cały czas mam zapytania o te bluzy męskie, <laughs> no to przykro mi bardzo, nic w tej kwestii nie wymyślę. Teraz suszę miętę, <laughs> bo oczywiście przy ostatnich zamówieniach, gdzie powiedziałam, że do każdej paczki dorzucę jakby zamiast cukierków, no to porcję herbaty lipowej albo miętowej. <laughs> No to zamówienia się tak posypały, że razem z moją herbatą się posypały tak naprawdę. No tak, ususzy się i znowu będę dorzucać. Dopóki będę miała, będę Wam dorzucać do tych paczek tą miętę albo lipę, bo mam tego dosyć jeszcze sporo. Ale strasznie mi się spodobał ten pomysł, Wam zresztą też. No i na pewno jak na za rok, no to całą lipę tutaj chyba oberwę. <laughs> Naprawdę całą lipę oberwę, żebym miała zapas, żeby te porcje były większe. No i tak, no bo fajniej niż w sumie, nie wiem, jakieś tam, wiecie, słodycze, jakieś krówki. No przeważnie wam katarzynki wrzucałam.
<laughs> A też dla wszystkich nowych widzów mojego kanału z tą lipą, bo to jest opowieść z moją babcią i ogólnie to jest opowieść moi widzowie, którzy oglądają mnie od dawna, no to znają tą opowieść. Dlatego też na tych opakowaniach piszę to jest lipa z wykrzyknikiem. A dlaczego tak piszę? A chodzi o to, że moja babcia miała takie początki demencji starczej. Rodzice w ogrodzie ścieli lipę. Został sam pieniek. No i moja babcia, przechodząc koło tego ściętego pieńka, pyta się mojego taty: Piotr, a co to jest za drzewo? I tata mówi: lipa. A, no jo, jo, jo. Następnego dnia babcia znowu idzie i: Piotr, co to jest w ogóle to za drzewo? I tata mówi: lipa. A, no i możecie się domyśleć kolejności, czyli po prostu codziennie się pytała o to drzewo. Ja tak idę do ogrodu, do moich rodziców, patrzę na ten pieniek i tam jakaś kartka taka na gwóźdź przybita, nie? <laughs> Tak podchodzę, czytam, to jest lipa z wykrzyknikiem. No przecież mówi, codziennie babka się pyta, mówi, to jej przybiłem kartkę, już się nie pyta. <laughs> No nadal mnie ta historia bawi, także to jest lipa, dlatego wam tak na opakowaniach piszę, że to jest lipa. Tak, i jeszcze co? I jeszcze teraz takie fajne bluzy zaczęłam robić w jaśniejszych kolorach i nie takie kontrastowe te kwadraciki, tylko takie bardzo pastelowe i wyszły tak piękne, tak mi się podobają, że po prostu zachwycona jestem. Koniec tej autoreklamy. Ona tak siłą rzeczy wychodzi, no bo tutaj dużo czasu spędzam i tak właśnie fajnie mi się tutaj przebywa, fajnie się nagrywa. Ja się zabieram do robienia zdjęć na stronkę i zaglądajcie oczywiście w opis filmu, patrzcie, co tam wam się podoba. Dużo na pewno podochodziło, jakieś tam nowości. Fakt faktem, że jak się skupiam na bluzach i na kwadracikach, to w czapkach nic nie przybywa, <laughs> a jak z kolei w bluzach jest stop, to trochę czapek przybywa. No wiadomo, że to wszystko, wiecie, tak się łudziłam, że przez lato narobię czapek, jakiś tam tego wszystkiego, że będzie zapas, a tutaj praktycznie czapki mi się pomału kończą. I tymi oto żniwami żegnam się z wami. <laughs> To mówiłam ja, Pierun. <laughs> Dziękuję wam bardzo za oglądanie do końca. Wy oglądacie tego wideo vlogusia jak zwykle w niedzielę. W niedzielę w sumie jest już po dożynkach w mojej tutaj wsi. Jest po festiwalu smaków w Grucznie. Zapomniałam wam powiedzieć, jaki termin. Zawsze to jest jakiś tam ostatni weekend właśnie sierpnia. Sorry, ale i tak wielu z was spotkałam. Było bardzo fajnie. Cieszę się, że podchodziliście. Dziękuję wam za te spotkania, za to, że się tam Wiecie, jakby, no, jak to się mówi? Mieliśmy okazję po prostu poznać, tak od drugiej strony też, a nie, że tylko ja tutaj gadam w kamerę i tak kozaczę, a później na żywo to wiecie, nie? No i co do mamy? Tak, myślę, że to już takie ostatki żniw, ostatnie sztachnięcia się tym kurzem. <laughs> No, lubię. Lubię. Także dziękuję bardzo za oglądanie do końca i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pozdrawiam wszystkich sympatyków żuław.
Machała w pozdrowieniach skarpetkami.
I to tak jest dobrze? Jak te 2 mm?
Praca pełna skupienia i zaraz tutaj coś czuję, komentarze się pojawią. Nie, za gęsto, za gęsto, rzadziej.
Robisz to źle.
Kasia, od góry!
No właśnie to chciałam powiedzieć. A my mówimy o...
A myślałam, że o rozstawie twoich nóg, bo pięknie się...
<laughs> W ogóle...
I taki telemark.
Jak to się wpasowałaś tam?
No bo Kasia, chciałam powiedzieć, że te grządki dałoby się jeszcze zoptymalizować tutaj.
Wiem! Nie, ja wiem, ja tego nie wycyrklowałam, ale spójrzcie. Nie, to jest hit.
I teraz tył zwrot.
A korona gdzie jest?
Na głowie, na głowie, przeważnie.
Nie, ja tam klasa robotnicza chłopska to nie mam.
Nie ma? Tu jest.
Korona ci z głowy spadła?
Na głowie.
Ja tylko czerniową ewentualnie.
Upadła królowa.
Tam odleciały. Sobie przykleisz.